Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj złociste i delikatne placki z kaszy mannej z jabłkiem, z dużą ilością jabłka. Delikatnie słodkie, bardzo przyjemne do jedzenia, chrupiące z wierzchu, ale mięciutkie w środku. Ukochane przez dzieci, ale nie tylko my jako dorośli także bardzo je lubimy, gorąco polecam. Jeśli zechcecie je zrobić, to przepis i składniki jak zawsze znajdziecie na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz pokażę, jak szybko można je przyrządzić i do tego filmiku bardzo serdecznie zapraszam. Do zwilżonego wodą garnka wlewam jedną szklankę mleka, czyli dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka i zagotowuję. Gotuję na małym ogniu, tak żeby mleko się nie przypaliło i kiedy mleko będzie już ciepłe, dosłodzę je do smaku. Ja dodam cukier waniliowy, jedno opakowanie szesnaście gramów i dwie łyżki zwykłego cukru. Można także dodać cukier brązowy. Słodzimy do smaku. Kiedy mleko już jest gorące i zaraz zacznie się gotować, dodaję kaszę manną, cztery łyżki stołowe i dokładnie mieszam.
Ansiu, a ty z tego będziesz robiła placuszki?
Mhm.
A, ja myślałam, że jakąś kaszę.
Mieszam i doprowadzam do zagotowania, czekając aż kasza zgęstnieje. Po jakiejś minucie, dwóch widać, że kasza wyraźnie zgęstniała i zaczęła się gotować. Wyłączam teraz grzanie i odstawiam ją w chłodne miejsce, tak żeby jeszcze zgęstniała i oczywiście aby ostygła. A sama w tym czasie przygotuję jabłka. Dwa średniej wielkości jabłka, y, dzielę na ćwiartki, pozbawiam gniazdek nasiennych, po czym ścieram na tarce o grubych oczkach. Jabłek nie obieram ze skórki, dlatego że w ten sposób łatwiej się je trze. Jabłka od razu dodaję do kaszki, która w międzyczasie wyraźnie już zgęstniała, zaraz to pokażę. Ona jeszcze jest ciepła. I dokładnie mieszam. Super. I teraz czas na ostatnie składniki ciasta, czyli jajko i mąkę. Wbijam zatem jedno całe jajko
I mąkę.
i dwie łyżki mąki, takie czubate. To może być mąka pełnoziarnista, orkiszowa lub zwykła pszenna, na przykład typu pięćset. I na koniec szczypta soli.
Po czym dokładnie mieszam, łącząc wszystkie składniki na gęste ciasto. Go- na gęste ciasto.
Mogę jest ciasto.
Gotowe, rozgrzewam patelnię i zaczynamy smażyć. Rozgrzewam patelnię z dość sporą ilością tłuszczu, smażę na oleju roślinnym i te placki należy smażyć na głębokim tłuszczu, zatem dno patelni powinno być tym olejem dość solidnie pokryte. Rozgrzewam tak długo, aż olej będzie odpowiednio gorący. Sprawdzam, dodając odrobinę ciasta. Kiedy zaczyna skwierczeć, jest dobry. Myślę, że to jest już ten moment. Zmniejszam zatem grzanie, żeby później tych placków nie spalić i zwilżoną w wodzie łyżką nabieram porcję ciasta i formuję zgrabne placuszki. No jak wspomniałam, na nie za dużym ogniu, ale tak, żeby placki cały czas skwierczały, smażę je teraz po dwie trzy minuty z każdej strony, tak długo, aż będą złociste i apetycznie zrumienione. Rumienie do stopnia, który mi odpowiada. W moim przypadku mam e, dwa stopnie, bardziej zrumienione i mniej zrumienione, w zależności od tego, dla kogo serwuję. Gotowe placki przekładam na metalową kratkę ruszt do lekkiego odcieknięcia i odparowania, a sama smażę kolejną porcję. I gotowe. W całej kuchni pachnie teraz przepięknie jabłkiem i wanilią. Placki za chwilę będę podawać. W ten sposób studzę je na kratce, pod którą położyłam ręcznik papierowy, który złapie ewentualny kapiący tłuszcz. Placki są bardzo mięciutkie i delikatne, co zresztą było widać przy przewracaniu ich na patelni. Trzeba pomóc sobie jakimiś dwoma narzędziami, na przykład łopatką i widelcem. Wówczas idzie to bardzo sprawnie, ale dzięki temu, że one są takie miękkie, a ta skórka jest złocista i taka fajna, zapieczona z wierzchu, przy jedzeniu mamy do czynienia z bardzo ciekawymi kontrastami oraz doznaniami smakowymi. No ale nic, koniec gadania. Placki wykładam na talerz i podaję póki ciepłe. Można je podać z cukrem, pudrem lub bez żadnych dodatków. Świetnie smakują także z serkiem waniliowym.
Ja poproszę z serkiem waniliowym. Mmm, pychotka!
Super.
Pychotka! Wezmę, wezmę dokładkę.
No to super.
Pycha dobra.